W poprzednim filmie robiliśmy przekształcanie względem osi OX, teraz zrobimy względem osi OY, czyli jak wcześniej było tak, no bo OX, to teraz będzie tak. To jest definicja napisana, że żeby otrzymać taki wykres, należy wziąć zwykły i przerzucić go względem właśnie tej osi. To tutaj jest ta definicja i to jest bardzo ważne, że minus stoi tutaj. Wcześniej jak było przerzucanie tamte, to minus stał tutaj. No i teraz przerzucam to. Mamy już naszkicowaną taką i mamy wykonać g od x. Potem podać zbiór wartości i dziedzinę. To teraz, jak już ustaliliśmy, że to jest takie przerzucanie, to chodzi o to, że bierzemy każdy punkt. Jak była minus siódemka, to będzie siódemka. Jak była minus piątka tutaj, to będzie plus piątka, czyli już tak wygląda. Następnie szło przez minus czwórkę, więc będzie szło przez czwórkę. Tam mniej więcej. Aż do dwójki, w sensie aż do minus trójki, czyli do trójki będzie szło, o tutaj, dotąd. Potem idzie do minus jedynki, czyli tutaj będzie szło do jedynki. Następnie przechodzi przez trójkę, idzie dalej, aż do piątki i do trójki, czyli będzie szło do minus trójki. O tutaj, aż dotąd będzie szło. I później spada do szóstki, czyli tutaj będzie spadało do minus szóstki, w sensie na x, a po y do trójki schodzi, czyli tutaj zejdzie do trójki. O, w ten sposób, bo było to, to, teraz będzie to i to. Czyli tutaj będzie kropka otwarta. I to jest ten wykres funkcji g od x. Prośba była taka, żeby podać zbiór wartości. Ważna rzecz, tutaj zbiór wartości się nie zmienia, no bo nie przerzucaliśmy tak, tylko przerzucaliśmy tak, czyli zbiór wartości pozostaje taki sam. Więc zbiór wartości to jest po prostu od minus trójki do piątki. Obie zamknięte, bo tutaj nic nie ma, to znaczy, że jak nie ma żadnej kropki, to jest zamknięte. Tutaj było ciągła linia, też jest zamknięte. To jest zbiór wartości, on się nie zmienia. Natomiast dziedzina się zmieni. Dziedzina funkcji będzie teraz wyglądać taka. Można pisać dwukropek albo należy, to obojętnie. Ona zaczyna się od minus siódemki. Czerwoną robię. Tutaj nie miało znaczenia, bo to było to samo, teraz robię czerwoną. Od minus szóstki do siódemki. Czyli od minus szóstki do siódemki. Siódemka zamknięta, minus szóstka otwarta.
I to jest dziedzina funkcji i ona się zmienia, bo wcześniej było minus 7, 6, czarna, to teraz będzie minus 6, 7. Przypominam, że w przerzucaniu względem OX dziedzina się zmienia, zbiór wartości się zmienia, a dziedzina pozostaje taka sama. Dobrze, to teraz naszkicujemy taki wykres i później przekształcimy w ten sposób i w ten sposób. No to najpierw robimy wartość bezwzględną. Dla minus jedynki jest jedynką, dla jedynki jedynką, dla minus dwójki będzie dwójka. Czyli to wygląda w ten sposób. Mogą Państwo tabelę sobie wykonać, ja już po prostu to w głowie zrobiłem. Teraz mamy wykonać takie coś, czyli mamy po x przesunąć. Jak jest minus, to przesuwamy w prawo. Czyli robimy g od x przesuwając w prawo o 2. Każdy punkt. Czyli ten leci tutaj, ten leci tutaj. I otrzymamy taką funkcję. To jest g od x. Przesuwając go w prawo po prostu, czyli g od x wygląda inaczej tak. O, w ten sposób wygląda. No bo by zostało przesunięte. A teraz mamy wykonać h od x, to czerwonym namaluję. Mamy wykonać takie, że po prostu przy x jest minus, czyli no będzie chodziło właśnie o to. Nie o to, o to. Miesza mi się z tamtym poprzednim, bo przed chwilą robiłem tamten. Dobra. Czyli robimy takie przerzucanie. Jak była dwójka, to będzie minus dwójka. Jak było 0, to zostanie 0. Jak była czwórka, to będzie minus czwórka. I ten wykres czerwony wygląda w ten sposób. Wszystko na jednym rysunku, ale mam nadzieję, że jest widoczne. Czyli h od x otrzymaliśmy taki, o taki. Po prostu różni się tym, że został tutaj minus dodany, w sensie, no, bo właśnie chodziło o to. Tak, czyli jak będzie minus przy x, to przerzucamy tak. Jak będzie minus przy całym, to przerzucamy tak. I o to tylko w tym chodzi. Teraz wykonam dodatkowe zadanie, które sobie przygotowałem.
Mamy naszkicować takie coś, następnie takie coś i takie coś. To może potem jeszcze wprowadzę, a to potem. Dobra, to już znamy, bo to właściwie też przed chwilą robiłem. Przez jedynkę przechodzi przez dwójkę. Państwo mogą tabelę sobie sprawdzić w domu. To jest ta funkcja naszkicowana f od x. Potem robimy g od x. Robimy takie, że przesuwamy w prawo. A może teraz zrobię na odwrót. Teraz zrobię minus, plus tutaj i minus tutaj. Czyli przesuwamy w lewo o 2, no bo jak jest przy x, to się robi przeciwnie. Czyli będę przesuwał w lewo o 2 i minus oznacza, że w dół będę leciał. Czyli w lewo o 2. Każdy punkt przenoszę w lewo o 2 i 3 w dół. W ten sposób robię, czyli ten punkt przeniósł się tutaj. Jedynka przeniosła się tutaj, a to się przeniosło raz, dwa, raz, dwa, trzy, tutaj. Ten wykres wygląda tak. Można to sprawdzić, czy to się zgadza. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, zgadza się. I ten punkt. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, zgadza się. Ok. Czyli wykonaliśmy to. To jest to samo, tylko inny zapis. Tutaj mamy f, a tutaj mamy już gotowy, jak to wygląda. Teraz mamy wykonać h od x. H od x wykonam niebieskim, czyli jest wszystko przed funkcją, to oznacza, że będziemy robili tak. Czyli jak była minus trójka, to będzie trójka. Jak była jedynka, minus jedynka będzie jedynka. Była minus dwójka, to będzie dwójka. Tylko sprawdzę. Tak, zgadza się. W ten sposób wygląda. Gdyby tu była oś jeszcze przedłużona, no tutaj już nie do końca się zgadza, ale mniejsza. Chodzi o to, że teraz obracamy.
Czyli czerwony przerzuciliśmy tak. Inny zapis tego jest takie coś. Minus jest przed całym, czyli przed całą tą funkcją, którą robiłem, ma być minus. Można to zapisać w ten sposób, że tutaj będzie minus przy tym i tu się zrobi plus. No bo minus jak jest przed nawiasem, to wchodzi tutaj i wchodzi tutaj. Teraz mamy wykonać tom, ale mamy wziąć ten poprzedni, który był, czyli znowu, teraz już bez cyferek naszkicuję. Mamy wziąć, tutaj chyba nieprawidłowo zapisałem, bo powinienem tutaj napisać, że biorę o tom G. Tom G obracam. Tak? Ta h od x powstała poprzez przerzucenie G. No bo najpierw naszkicowałem ze zwykłej, naszkicowałem G i teraz G obracałem, więc G muszę przerzucić. Ale ten zapis już się zgadza, on jest prawidłowy. Czyli wcześniej przerzucałem tak, a teraz tą G będę robił tak. Czyli szybko jak to wyglądało. Czerwona to była G. No, mniej więcej, tak? To jest ta czerwona przerysowana. Już teraz bez cyferek posługuję się. To jest ta G od X. No bo ją rysowałem czerwonym. Tutaj tylko podpisać osie i zaznaczyć chociaż jeden punkt. Raz, dwa, trzy. Zgadza się, bo na minus trójce miało być. Jest na minus trójce. Dobra. To, ten symbol oznacza to. Czyli jak była tutaj minus dwójka, to będzie dwójka. To się nie rusza, to będzie tutaj. To zostanie. Jak była jedynka, to będzie minus jedynka. Tak wygląda.
Tutaj załóżmy, że raz, 2, 3, 4, 5, 6. No, nie do końca prawidłowy rysunek, no bo nie robiłem na cyferkach. Państwo mogą sobie zawsze na sprawdzianie dokładnie wykonać, ale jak już mi wyszło, że tutaj przecięło przy minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, to powinno być 3, 4, 5, 6. Czyli jak tu przecinało, to powinno przeciąć gdzieś tu. Tak? Chodzi w skrócie po prostu o przerzucanie. I to jest ta nowa funkcja L od x, która powstała poprzez właśnie w taki sposób zrobienie. Bo robiliśmy g. Wzór, który by inaczej można było zapisać, no to wzięliśmy ten, to wzięliśmy oto i przerzuciliśmy względem osi OY, czyli tutaj po prostu minus jest przy x. Tylko tym się różni, że tu jest minus, a tutaj nie było minusa. I tylko to powoduje, że właśnie się robi w ten sposób. Ok, teraz tylko jeszcze sprawdzę. Plus 2, minus 3, dobra. Tu i tu. I tylko tu. Ok. Tak, to byłby koniec tego zadania. Bywa, teraz może już tylko jako ekstra, że jest jakaś funkcja naszkicowana. To bez przygotowania robię. Tutaj jest trójka. 3. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Bywa tak, że już jest jakaś naszkicowana. O, taka załóżmy. I chcą, że właśnie mając tą, żeby zrobić taką. O taką, że zrobię tu i tu. Czyli oni zasymbolizowali od razu, że będą chcieli przerzucić Albo najpierw tak i potem tak, albo najpierw tak, jak już mamy, to potem tak. To nie ma znaczenia. Państwo mogą sobie sami wybrać, czy najpierw chcą tak, a potem tak, czy najpierw tak, a potem tak. To będzie ten sam wynik będzie końcowy. Czyli chodzi o podwójne przerzucenie względem jednej i względem drugiej osi. No to jak mielibyśmy najpierw przerzucić tą, najpierw czerwonym narysuję, pośrednią. Najpierw na przykład przerzucam tu. O, jest przerzucone. Czyli tak zrobiłem. To teraz tą przerzucam tak. Czyli jak tu była minus dwójka, to tu będzie dwójka. Jak tu była jedynka, to tu będzie minus jedynka. Jak tu było to, to tu będzie to, no bo przerzucamy tak. Jak tu było 2,5, to tu będzie tu. Jak tu było półtorej, to tu będzie. I co jeszcze? Moment, czerwoną przerzucam. Zrobiłem tak, teraz tak. Dobra. Ta zielona wygląda tak. Tak wygląda zielona, czyli może tutaj aż tak super nie widać, no bo wybrałem na poczekaniu, ale chodzi o to, że najpierw na przykład przerzucamy tak, a potem tak. Albo najpierw tak, a potem tak. Państwo sobie sami wybierają i ta zielona to jest ta końcowa. Dobra, to dziękuję za uwagę.